Siemano, siemano widzowie, dziś jesteśmy na Hellcase'ie. No i co? Pierwszą sprawą jest oczywiście zakładeczka refill. Jeżeli chcecie władować tutaj troszkę hajsiku, to kodzik VOLTEK da wam plus dziesięć procent do doładowania oraz siedemdziesiąt centów za darmo, czyli jakieś trzy ziko. Różne fajne metody płatności, także polecam serdecznie. Oczywiście mamy jeszcze event, trwa tydzień równo. Eee, więc zachęcam sobie do wpłacania właśnie z tego kodziku, do wzięcia udziału z eventu. Jeszcze zanim przejdziemy dziś do testowania skrzyneczki, bo dziś testujemy skrzyneczkę, przejdźmy po prostu na event Night at the Mall. Dobra, jesteśmy na tym evencie, no i co? Doładowując tutaj yy, konto, jak widzicie, możecie odebrać walutę eventową, czyli gwiazdki. To jest oczywiście zakładka Home, jakby ktoś nie wiedział. Drugą zakładką jest to Event Wheel, czyli wbijamy sobie po prostu do koła. Koło startuje dokładnie za dziesięć minut, losuję tutaj skina na kole, dajmy na to, że to jest właśnie T S G. Yy, wylosowuję na przykład mnie i ja zgarniam właśnie takie S G, także myślę, że fajna sprawa. Kolejną zakładeczką Token Vault, czyli wpłacamy, wbijamy się do rankingu, nawet Karambit Doppler do zgarnięcia. Ym, kolejną zakładką jest to Faceit, skrzyneczka dwa trzysta dolców. Yy, po prostu gracie sobie Faceity, ok. Przedostatnia zakładeczka jest to Skin Generator. Yy, no i co, ja sobie tutaj dam czterdzieści, generuje nam skinka. Uwaga, uwaga, i wygenerowało uspa za dolarka praktycznie za darmo, także naprawdę spoko. I już ostatnią zakładką tutaj w evencie jest sklep eventowy. No i co, za te gwiazdki, czyli walutę eventową, możemy kupić saldo z Hellcase'a, Silver Premium na jeden miesiąc, Silver Premium na dwa miesiące, skinki do C S a i takie różne bajery. Dobra. Yy, dziś przetestujemy skrzyneczkę Victory Play za cztery dolce z eventu, więc przejdźmy do tej skrzyneczki. Dobra, na spokojnie po trzy sobie będziemy otwierać sto dwadzieścia dolców dzisiaj na tą skrzy-, skrzyneczkę Victory Play. No i co, w pierwszym otwarciu mamy Glocka, Bullet Queen, U-, U S P S Guardian i pięć siedem. Ok, szesnaście dolców, jak najbardziej profit. cztery dolce profitu. Lecimy z kolejnym otwarciem. Petka Asimov, Dual Berety, Melondrama, Gale Archoma, Chromatic Aberration. Ok, tutaj niestety jest strata. Lecimy z kolejnym tutaj otwarciem skrzyneczki Victory Play.
Okej, mamy Galil Chromatic, Gloczek Snack Attack i Berety. No nie, niestety jest to strata. Okej, kolejne otwarcie takiej skrzyneczki. Petka Asimov, Galil Chromatic i U S P S Guardian. No i jest to tylko sześć dolców. W porządku. Dobra, liczymy na coś fajnego na pewno. Może jakiś lepszy stan w StatTraku i tak dalej. Eee, dobra, pięć dolców. Lecimy z kolejnym otwarciem. Skrzyneczki Victory Play, U S P S Guardian i dwa różowe skauty Turbo Peak. siedem siedemdziesiąt. Tak naprawdę pierwsze otwarcie było dobre, ale tak teraz średnio daje, muszę to powiedzieć. Chyba że teraz może coś, coś będzie to warte. No siedem dolców, coraz lepiej, ale to nadal nie jest zysk niestety. Okej. Dwie petki Asimov, jeden five seven Foul Play o wartości... O, tutaj fajnie już jedenaście dolców, to jest dobry wynik akurat. No i przedostatnie otwarcie Victory Play. Mamy Dual Berety razy dwa i five seven Foul Play mm, za sześć dolców. No i co? Ostatnie otwarcie skrzyneczki Victory Play C S G O Case. Uwaga, mamy Gloczka Snack Attack, Petka Asimov oraz Dual Berety Melon Drama. osiem dolców. No i co? Skrzyneczkę, jak mam być szczery, oceniam pięć na dziesięć. Raz był fajny profit, potem troszkę się to pogorszyło. Fajna ogólnie skrzynka, tak na farta, jak macie w ogóle, ej, trafiłem Glocka na zero przecinek sześć procent, to myślałem, że na to jest więcej procent. No ale fajnie, trafiliśmy coś na małym procencie, więc i tak spoko w sumie. Mówię, pięć na dziesięć, raz profit, potem tak bardziej na zero. No i co, polecam każdemu tą skrzyneczkę, a teraz przejdźmy na upgradera. Dobra widzowie, jesteśmy już na upgraderze. No i co, pierwszy upgrade, pyk, e, razy pięć, może na Akacz Jaguar za dwadzieścia dolców. No i patrzcie, no i patrzcie, łatwo, łatwo, razy pięć siedzi, pyk, pyk, pyk. Wiecie o co chodzi, dwadzieścia dolców, pyk, siedzi, bach. Dobra widzowie, lecimy z kolejnym upgraderem. Siadło razy pięć, więc bardzo już jest fajnie. No może co, spróbujmy tym razem na Gloczka razy pięć. Dołożę te dwa osiemdziesiąt dwa dolara. dwadzieścia procent tym razem strona lewa. No i bliziutko, bardzo bliziutko, a niestety tym razem nie siadło, ok.
Dobra, w porządku, to teraz bardziej zaryzykujmy. Na razy dwa. Strona lewa trzydzieści pięć procent. I to już na pewniaczka siada, ok. czterdzieści dwa dolce, więc to jest akurat naprawdę fajny profit. To co, A W P Neo-Noir czterdzieści trzy dolce, strona prawa nie siedzi i raczej strona lewa też by nie siadła. Ok. Co, zróbmy taki ostatni gruby mm, upgrade. Zróbmy wszystko. Masterpiece trzydzieści pięć procent, strona prawa. No i niestety nie siedzi, ale w ogólnym rozrachunku i tak jest w porządku. Tam mieliśmy ponad sto dolców, mamy sześć dyszek, więc, e, i tak jest. A dobra, zaryzykujmy w sumie. No, zaryzykujmy na, na Shadowkey Doppler trzydzieści pięć procent. No i nie siedzi, szkoda. No to w sumie dzisiaj tak średnio, bo nic nie mamy, no ale widzicie. Mogłem nie ryzykować, zaryzykowałem. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz jakiś pozytywny komentarz. Dzięki za oglądanie, do następnego.